Hejka, ja jestem Martyna i zapraszam Was na kolejną historyjkę Toca Boca. A dzisiaj part dwa, że dziewczyny są najlepszymi przyjaciółkami i tak dalej. No więc ja już nie przedłużam i zaczynam historyjkę. Idę jej coś kupić, okej, mamo? No dobra, leć, leć. Dzięki, pa. Kocham. No pa. Dobra, jestem. E, dzień dobry. Dzień dobry. E, dobra, może taką fajną poduszkę, ale nie. <gasps> Wiem! Przecież ona wspominała, że ona tak bardzo... Oj. Tak bardzo marzy o tych, e, tych em, lalkach pop, figurki pop, tak. Może jej kupię jedną, mm, ale którą ona by najbardziej chciała. Dobra, myślę, że tą. Dobra, lecę dalej do sklepu. Ups, tutaj jeszcze nikogo nie ma. <laughs> Przepraszam, ale proszę nie wchodzić, kiedy nikogo nie ma. Przepraszam, ale nie wiedziałam. E, dobrze, zapraszam już do sklepu. Dobra. E, trzy kupujesz i dwie dostajesz gratis. E, to chodzi o świeczki? E, tak, jak pani kupi trzy świeczki, to... E, o, nie widać mnie. E, jeżeli pani kupi trzy świeczki, to pani dostanie dwie gratis. Okej. O, a te światełka? E, na nie jest promocja właśnie też. E, właśnie bardzo dużo osób wykupili. E, no i to jest... E, tak naprawdę kosztują sto złotych, ale są przecenione o pięćdziesiąt złotych. Naprawdę? Tak, naprawdę, naprawdę. E, Okej, to ja bym poprosiła te serduszko. E, Okej, blikiem? E, tak, skąd pani wiedziała? Bo pani nie ma pieniędzy, ma tylko pani akurat ten. E, ten wi- telefon, więc się domyślałam. E, dobrze. Czy pani by chciała torebkę? E, tak, poproszę. No to e, ja skoczę szybko. E, dobrze, proszę, proszę sobie wszystko ładnie zapakować. Ja pani w ogóle zapakuje wszystko. Proszę. Bardzo dziękuję. Do widzenia. Do widzenia. Dobra, szybko jeszcze pójdę na drugie piętro, bo tam są kosmetyki i ubrania, więc pójdę.
Dobra, idę. Hmm, tutaj są brzydkie w sumie ubrania. Muszę to, ale to nie wiem, czy jest w jej stylu. Jest niby takie ten, no ale nie wiem. Na razie to zostawię. O, ale tutaj są... Kurde, nie ma już tej mgiełki fioletowej, której chciałam jej kupić. Dobra, to... Mm, oj. O, dobra, to jest nawet super promocja, tylko stówę zamiast dwieście. No to to jest bardzo dobra promocja. Dobra, ja w ogóle sobie włożę ten telefon do tego. O. Wiem. Wiem, co jeszcze jej kupię. Może nie będzie zadowolona, ale jej rodzeństwo na pewno tak. Więc spróbujemy wylosować taką fajną kulkę. Wkładamy jej do prezenciku. Dobra, ja już idę, bo zaraz będziemy umówiona z nią. Ym, dobra, idę szybko. Tylko muszę zapłacić. E, ja bym chciała zapłacić. E, dobrze. To jeszcze... Tylko te dwie rzeczy? E, tak. E, blik, e, czy karta, czy gotówka? E, blikiem będzie. Dobrze, można przyłożyć blika. E, dobrze. Pip. Dobrze, poszło. To do widzenia. Do widzenia. Dziękuję za zakupy u nas i zapraszam ponownie. Do widzenia. O nie, przecież zaraz muszę być ten, bo się umówiłam z Alą. Kurde, muszę iść. Dobra, mama, wychodzę. Okej. Dobra, idę. No, idź. O kurde, czapka, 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 czapka. Dobra, szybko. E, dzień dobry, ja poproszę dwa miejsca na ten, e, na lodowisko. Dobrze, dobrze, może być. No, to znaczy, no nie ma załatwione u mnie. Dobra, dziękuję. Nie ma za co, do widzenia. Do widzenia. Dobra. Szybko muszę na nią poczekać. Elo. Hej, siadaj. I to jest mały dla ciebie prezent. Ale co to ja nic dla ciebie nie mam. No ale trudno. W końcu mi wybaczyłaś, no nie? Mega dzięki, no ale nie musiałaś tego robić dla mnie. Nie no, nie ma sprawy, chodź. Dobra.
Ogólnie, jak wiesz, to jest nowe miasto. No wiem. No i załatwiłam nam, no jakby ten, yy, pobyt na łyżwach. Naprawdę? Skąd wiedziałaś, że lubię łyżwy? No bo ja wiem. Dobra, przebieramy się. Dobra, idziemy! Ła! Ej, dobrze jeździsz! Wiem. Troszeczkę, wiesz, umiem. Nie za bardzo. Tak. No i w sumie to było na tyle y, z dzisiejszego odcinka, kochani. Mam nadzieję, że Wam się bardzo dobrze oglądało. No i to tyle. Pa, pa!